W Polsce rosną koszty życia. Chcieliśmy się dowiedzieć, co myślą na ten temat Polki i Polacy, dlatego zorganizowaliśmy dialog o tym, czy w Polsce da się godnie żyć. W dialogu wzięło udział jedenaście osób z całej Polski. Zaczęliśmy od tego, czy w Polsce da się godnie żyć pod kątem finansowym, ale rozmawialiśmy nie tylko o rzeczach materialnych, ale też o wartościach i o tym, jakie znaczenie ma samo słowo godne życie dla ludzi.
Mogę sobie kupić jakąś książkę, to też jest takie godne życie, nie tylko konsumpcja, czyli jedzenie, podstawowe lekarstwa tego, ale to też, też taka kultura.
Dla mnie godnie żyć to jest żyć uczciwie, że owszem, może nie stać mnie na wyjazd na Wyspy Kanaryjskie czy na urlop co roku, ale ja uczciwą pracą uważam, że pracuję na rzecz swojej rodziny.
Mi się wydaje, że godne życie jest możliwe, tylko jeżeli jesteśmy częścią jakiejś wspólnoty.
Dla osób, które uczestniczyły w dialogu, ważną rzeczą był szacunek. Zgodni byli co do tego, że pomoc i szanowanie się nawzajem należy się wszystkim.
Mogą być programy socjalne nie wiadomo jakie, ale jak nie będziemy widzieli drugiego człowieka, nie będzie tego szacunku, to i tak nic to nie da. To tylko będzie taka doraźna pomoc.
Nie można odmawiać innym pomocy. Jednych ludziach dajemy im prawo do tej godności, a z drugiej strony człowiek może leżeć na ulicy i możemy właśnie nie chcieć nawet spojrzeć na niego jako na osobę godną.
Uczestnicy zgadzali się co do tego, że żeby godnie żyć, potrzebna jest sprawczość. Niezależnie od tego, w jakich warunkach żyjemy, ile mamy pieniędzy, ważne jest posiadanie wpływu na własne życie.
Były takie momenty, gdzie faktycznie nie można było ręki podnieść. I w tym momencie człowiek nie czuje żadnej godności. Przysięgam. Jeżeli jest zdany na pielęgniarkę, pielęgniarza, kogoś w szpitalu, to nie ma tej godności. Więc sama możliwość poczynienia działania daje nam bardzo dużo prawa do tego poczucia się ha, ja mogę. I jakby w tym działaniu bardzo dużo możemy odnaleźć sobie godności.
Nasze rozumienie godności wynika też z naszego pochodzenia, z wydarzeń, które ukształtowały nasze życie. Warto pamiętać, że każdy z nas ma inną historię i nie oceniać tego, jak rozumiemy godność. Kiedy rozmawiacie na sporny temat, warto znaleźć punkty, w których się zgadzacie. Nasz dialog pokazał, że wszystkie osoby uczestniczące zgodziły się co do tego, że pomoc i wspieranie innych są ważne. Kiedy sam będziesz prowadził taką rozmowę, staraj się nakierowywać uwagę też na to, co was łączy i na kwestie, w których się zgadzacie.
Dla mnie najważniejszym momentem była zmiana perspektywy, spojrzenie na ten problem tej drugiej strony i zobaczenie problemów tej różnorodności. To był dla mnie taki, taki otwierający bardzo moment.
Różni nas też bardzo wiedza, to co też mogliśmy wnieść i to jest dla mnie mega ważne. Niezwykłym momentem był moment, kiedy wziąłem kartkę i zacząłem notować, bo nagle się okazało, że wiecie strasznie dużo rzeczy, o których ja nie mam pojęcia. Są takie rzeczy, które dzieją się w skali makro i których totalnie nie rozumiem. Dopiero uświadamiam sobie, jak bardzo mi są potrzebne te wszystkie skale.
Przed nami następne dialogi. Wejdź na stronę w w w kropka polski dialog kropka p l i zapisz się na temat, który Cię interesuje. Do zobaczenia.